Ciągłe zmęczenie, senność po jedzeniu, brak sytości po posiłku i ciągła ochota na podjadanie. To może być insulinooporność. Czym tak naprawdę jest insulinooporność, jakie są jej objawy i dlaczego dotyczy coraz większej ilości osób? W tym filmie wyjaśnię, jak ją rozpoznać, jakie badania warto wykonać i jakie mogą być przyczyny. Patronem dzisiejszego odcinka jest SANPROBI, polski producent wysokiej jakości probiotyków, a także pionier badań nad mikrobiotą jelitową. SANPROBI to firma, która nie tylko od lat tworzy świetne produkty, ale również dzieli się wiedzą o tym, jak wspierać jelita oraz wspierać organizm w walce z wyzwaniami takimi jak na przykład insulinooporność, bo zdrowie naszego organizmu zaczyna się właśnie w jelitach. Dziś rozmawiamy o insulinooporności. Jest to taki stan, w którym komórki naszego organizmu, komórki w tkankach, w narządach przestają reagować prawidłowo na insulinę, na takie prawidłowe fizjologiczne stężenia insuliny we krwi. Insulinooporność nie jest klasyfikowana jako choroba, a jako zaburzenie metaboliczne. I tutaj możemy już zaobserwować pierwsze dolegliwości, pierwsze objawy związane z tymi narastającymi nieprawidłowościami w działaniu gospodarki węglowodanowej. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że jeżeli zadziałamy tutaj, jeżeli zwrócimy uwagę i poprawimy swoją dietę, swój styl życia, dodamy więcej aktywności fizycznej, zmienimy te parametry, które wpływają nam korzystnie na gospodarkę węglowodanową, na wrażliwość na insulinę, to można bardzo ładnie te nieprawidłowości wycofać. Niestety z drugiej strony, jeżeli zaniedbamy to na tym etapie, jeżeli nic nie zmienimy i sytuacja będzie wyglądała przez kolejne lata tak samo, to te problemy będą narastać i w kolejnych latach rozwijać się do cukrzycy typu drugiego. Insulina jest hormonem produkowanym przez trzustkę i sama w sobie oczywiście nie jest zła, jest nam bardzo potrzebna, pełni wiele funkcji, również w metabolizmie białek czy tłuszczów uczestniczy, natomiast jej główną funkcją i też dla nas taką najważniejszą z punktu widzenia insulinooporności jest transport glukozy z krwi do komórek. W uproszczeniu wygląda to tak, że kiedy jemy posiłek czy przekąskę, na przykład kiedy zjemy jabłko, zostaje ono w układzie pokarmowym trawione i jest wydzielana glukoza, która jest wchłaniana do krwi. Krąży sobie w tej krwi, ale nie może tak krążyć bez końca, dlatego w tym momencie trzustka zaczyna wydzielać insulinę i poziom insuliny po posiłku również wzrasta. Co się wtedy dzieje? Insulina działa jak taki transporter, który z krwi pozwala glukozie przedostać się do komórek.
Na komórkach w różnych tkankach, narządach naszego organizmu, głównie w tkance mięśniowej, w tkance tłuszczowej, w wątrobie, mamy na komórkach takie receptory insulinowe, które możemy porównać do drzwiczek i te drzwiczki może otworzyć tylko insulina. Insulina je otwiera, wprowadza do komórki glukozę i może ta glukoza być dalej wykorzystana i przetwarzana. Problem pojawia się wtedy, kiedy te komórki przestają prawidłowo reagować na insulinę krążącą we krwi. I mimo tego, że po posiłku podniósł się poziom insuliny, to on nie prowadzi do obniżenia glukozy. To znaczy mamy wysoki poziom insuliny, wysoki poziom glukozy i nie dochodzi do obniżenia tej glukozy we krwi. Nie możemy osiągnąć tej homeostazy tutaj. Wtedy, żeby zrekompensować tą sytuację, trzustka zaczyna wydzielać jeszcze więcej insuliny, no bo potrzeba tej insuliny, żeby przetransportować glukozę z krwi do komórek. I do pewnego momentu, kiedy tej insuliny jest więcej, to wystarcza ona na to, żeby obniżyć, zmetabolizować w odpowiedni sposób glukozę. I taki stan, kiedy mamy podwyższony poziom insuliny, ale glukoza jest jeszcze w normie, nazywamy hiperinsulinemią. Czasem, jeżeli ta glukoza będzie narastała, narastała i tak kołem będzie się to toczyło i te dysfunkcje będą się nasilały, to w pewnym momencie, jeżeli nic nie zrobimy, to w jednych z kolejnych badań za kilka lat prawdopodobnie zauważymy już, że rozwinęła się cukrzyca, że już nie tylko jest problem z insulinoopornością, ale mamy pełny obraz cukrzycy. Warto temu zapobiec. Jakie objawy można zaobserwować, kiedy rozwija się insulinooporność? Tutaj na początku może tych objawów nie być lub mogą być one takie niespecyficzne, takie związane ze zmęczeniem, z sennością, z jakimś takim gorszym samopoczuciem, których nawet nie wyłapiemy i nie połączymy z tym, że może dziać się coś niedobrego, lub możemy też je łączyć z innymi bardzo często występującymi zaburzeniami. Natomiast do takich typowych objawów występujących w insulinooporności na pewno będzie należeć zwiększone zmęczenie, senność, szczególnie po posiłkach takich węglowodanowych, napady głodu, problemy z odczuwaniem sytości po posiłku mimo zjedzenia większej porcji, szczególnie taka ochota na słodycze, na przekąski, węglowodany. I tutaj część moich klientek też mówi, że do tej pory nawet nie zwracały uwagi na słodycze, nie były takimi bardzo za słodyczami osobami, a w pewnym momencie to się zmieniło i w pewnym momencie zaczęły tak szukać czegoś słodkiego w ciągu dnia i coraz częściej ta ochota zaczęła się pojawiać. Mogą pojawić się też problemy takie jak mgła mózgowa, jak problemy z koncentracją, ze skupieniem się na pracy, na czynnościach, które wykonujemy, trudności z utratą masy ciała, takie też łatwiejsze przybieranie na wadze, puchnięcie z dnia na dzień. Mogą pojawić się ciemne przebarwienia na skórze, zwłaszcza tutaj na przykład w zgięciach łokci, na szyi, na karku, takie brązowawe plamy, gdzie skóra wygląda, jakby była trochę zabrudzona. Mogą też pojawić się problemy hormonalne, nieregularne miesiączki, zespół policystycznych jajników, takie napady gorąca czy wzmożona potliwość. Inne zaburzenia i problemy, które występują z insulinoopornością, to podwyższone ciśnienie, nieprawidłowe wyniki cholesterolu, to znaczy podwyższony cholesterol, podwyższone te frakcje złego cholesterolu LDL, a obniżony HDL, podwyższony poziom trójglicerydów, zaburzenia hormonalne jak zespół policystycznych jajników, ale również niealkoholowe stłuszczenie wątroby. I niestety, ale kiedy pojawia się ten zespół zaburzeń metabolicznych, to one będą siebie nawzajem napędzać, jeżeli nie podejmiemy działań, które nam to wyhamują i pozwolą zacząć wracać do zdrowia i postawimy to same sobie, to niestety, ale z czasem te problemy będą narastać i się rozwijać. Dlatego tutaj ważne jest, żeby nie czekać, żeby zacząć działać jak najszybciej, przejąć inicjatywę i zadbać o swoje zdrowie, o swoją dietę, styl życia, aktywność. Ja tutaj na kanale mam już dla Was kilka filmików związanych z dietą w insulinooporności, jak obniżać indeks glikemiczny posiłków. Mam przykładowe przepisy i dni diety, z których możecie sobie skorzystać. Natomiast jeśli potrzebujecie też wsparcia w ogarnięciu tej diety, to zapraszam do skorzystania z mojego e-booka na temat diety z niskim indeksem glikemicznym z gotowych jadłospisów. Natomiast jeśli potrzebujecie takiego wsparcia indywidualnego, spotkania się, porozmawiania o tym, co, jak łączyć, chcecie dopytać, jak to zrobić, jak ogarnąć tą dietę, żeby poprawić jak najszybciej stan swojego zdrowia, to zapraszam również na konsultacje indywidualne. Dlaczego dochodzi do insulinooporności? Tutaj możecie być zaskoczeni, bo to nie jest do końca tak, że insulinooporność powoduje to, że przybieramy na wadze, ale w zdecydowanej większości jest odwrotnie. To znaczy najczęstszą przyczyną insulinooporności jest nadwaga, otyłość, które występowały już wcześniej.
jest spożywanie zbyt dużej ilości energii, większej niż potrzebujemy, odkładanie się nadmiaru tkanki tłuszczowej i takie przeładowanie energetyczne, które prowadzi do tego, że komórki stają się obojętne na tą insulinę. Jest to też trochę taka reakcja ochronna organizmu, gdzie komórki po prostu chronią się przed wchłanianiem większej ilości energii. Najczęstszą kolejnością jest właśnie to, że najpierw jest ten wzrost masy ciała, a później rozwija się w konsekwencji insulinooporność. Oczywiście, kiedy już są te zaburzenia, to niestety też tutaj się załącza takie błędne koło, bo insulinooporność utrudnia odchudzanie, choćby z tego względu, że zaburzone jest to sygnałowanie odczuwania sytości. Insulina jest też hormonem, który nam reguluje odczuwanie sytości, to znaczy kiedy wzrasta poziom insuliny, to jest dla naszego mózgu sygnał, że jesteśmy najedzeni, że te oznaki sytości powinny się wtedy pojawiać w prawidłowych warunkach. Kiedy mamy insulinooporność, to sygnałowanie jest zaburzone. Także pierwsza przyczyna to jest ta nadwaga i otyłość i też jeszcze ważna rzecz, że bardziej narażone na insulinooporność, ale też na inne zaburzenia metaboliczne są osoby z taką tak zwaną otyłością brzuszną, kiedy ta tkanka tłuszczowa jest zgromadzona głównie w obrębie brzucha, a nie na przykład w udach, w biodrach, w nogach. To jest też czynnik właśnie nie tylko sprzyjający insulinooporności, ale też innym zaburzeniom metabolicznym. Ale oczywiście to nie jest jedyna przyczyna, bo przecież insulinooporność występuje też u osób z prawidłową masą ciała. I tutaj w grę wchodzą kolejne czynniki sprzyjające zaburzeniom metabolicznym, czyli brak aktywności, taki siedzący tryb życia, a także generalnie po prostu kiepskiej jakości dieta, dużo przetworzonego jedzenia, dużo z cukru, tłuszczów rafinowanych, takich składników, które delikatnie mówiąc nie sprzyjają zdrowiu metabolicznemu. I ten styl życia, dodatkowo gdzieś tam jeszcze dużo stresu, zaburzenia snu, mało snu, czy taki rozregulowany tryb życia będą prowadzić do różnego rodzaju zaburzeń, też do pogorszenia wrażliwości na insulinę. Wchodzą tutaj też w grę czynniki genetyczne, natomiast one mają zdecydowanie mniejszą rolę, jeśli chodzi o taką insulinooporność, która zaczęła rozwijać się w ciągu ostatnich lat, miesięcy, to szczególnie tutaj styl życia ma największe znaczenie. Dodatkowo też mogą tutaj wchodzić w grę te zaburzenia hormonalne, jak wspomniane wcześniej zespół policystycznych jajników. I dajcie mi też znać, czy bylibyście zainteresowani takim filmem na temat insulinooporności i PCOS, co, jak i dlaczego i jak to działa, dlaczego to takie częste często współistniejące zaburzenia. Jakie badania wykonać, żeby sprawdzić, czy te problemy z gospodarką węglowodanową, z glukozą, insuliną już się rozwijają? Takimi podstawowymi dwoma badaniami, które zwykle są na początek wykonywane, są glukoza na czczo i insulina na czczo. I na ich podstawie można według wzorów takiego najpopularniejszego HOMA-IR albo QUICKI obliczyć wskaźnik, który nam podpowiada, czy możemy mieć tą insulinooporność, czy raczej jesteśmy bezpieczni. Także jeżeli macie te wyniki, można sobie podstawić je do takiego wzoru. Wrzucam tutaj w opisie link do kalkulatora przykładowego, żebyście sobie to mogli przeliczyć. Natomiast może być tak, że te wyniki na czczo będą w miarę prawidłowe, ale po posiłku już będzie się będą się działy niepokojące rzeczy. I tutaj, żeby sprawdzić, jak reaguje glukoza, insulina na posiłek, możemy sprawdzić to wykonując badanie OGTT, test OGTT, czyli test obciążenia glukozą, w którym badamy glukozę na czczo, następnie wypijamy roztwór glukozy i sprawdzamy jeszcze parametry po godzinie i po dwóch, jak się to zachowuje. Natomiast badanie glukozy to jest jedno, ale żeby sprawdzić, jak działa nam insulina, ważne jest, żeby oznaczyć sobie też insulinę zarówno na czczo, jak i po godzinie i po dwóch godzinach. To nam również wskaże, jak zaawansowany jest ten poziom dysfunkcji, jeśli chodzi o insulinooporność, bo tak jak wspomniałam wcześniej, jeśli w tym wyniku zobaczymy, że po tej godzinie, po dwóch godzinach glukoza jest w normie, jest ok, ale insulina jest podwyższona, to będzie dla nas sygnał, że jest ta hiperinsulinemia, ale te wysokie poziomy insuliny jeszcze dają radę opanować sytuację i obniżyć nam glukozę. Ale jeżeli zarówno insulina będzie podwyższona, jak i glukoza będzie podwyższona, to to już jest sygnał, że sytuacja jest już trochę bardziej zaawansowana i im bardziej będzie się rozwijała, im wyższe te poziomy glukozy będą, tym będziemy mogli tutaj już mieć zdiagnozowany czy stan przedcukrzycowy, czy w ostateczności, mam nadzieję, że nie, cukrzycę typu drugiego. Dodatkowym jeszcze takim badaniem, które jest rzadziej wykonywane, ale też może pokazać, jak te poziomy glukozy w dłuższym wymiarze czasu wyglądały, czy może też pomóc kontrolować wyniki i postępy w momencie wprowadzenia zmian, czy to w stylu życia, czy włączenia leczenia, jest hemoglobina glikowana, która pokazuje nam, jakie te poziomy glukozy były w dłuższym wymiarze czasu, a nie tylko w tym dniu, kiedy się badamy. Jeśli chodzi o diagnozę insulinooporności, o interpretację badań, omówienie Waszych dolegliwości, to oczywiście najlepiej zrobić to z lekarzem, bo to lekarz jest odpowiedzialny za stawianie diagnozy, za podejmowanie też decyzji o leczeniu. Natomiast konsultując się z dietetykiem, też na pewno będziecie mogli te wyniki omówić i dowiedzieć się, czy są one prawidłowe, czy już wymagają tutaj większej uwagi i bardziej celowanych działań. Natomiast jeśli chodzi o to, co zrobić, żeby zacząć wychodzić z tej insulinooporności, no to podstawa i najważniejsza rzecz to są te zmiany w stylu życia, modyfikacje diety i tak jak mówiłam, część filmów na ten temat już tutaj znajdziecie. Możecie wspomóc się też e-bookami i jadłospisami moimi, a w kolejnych filmach będę też mówiła o tym więcej. Także jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, jest coś, co Was nurtuje, co jest dla Was niejasne, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, postaram się podpowiedzieć lub nagrać kolejne filmy na ten temat. Dajcie mi też znać, czy w ogóle ten temat insulinooporności jest dla Was interesujący. Jeżeli dzisiejszy film był dla Was przydatny, był dla Was pomocny, dajcie znać również krótko w komentarzu, zostawcie kciuk w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!